Jakie zagrożenia wiążą się z korzystaniem z TikToka? Czy TikTok jest niebezpieczny? Aplikacja zbiera szerokie spektrum informacji, w tym dane biometryczne, geolokalizacyjne oraz historię przeglądania, co może budzić wątpliwości dotyczące zgodności z RODO oraz C C P A. Istnieją obawy dotyczące transferu danych do Chin, które mogą podważać bezpieczeństwo użytkowników z państw posiadających bardziej restrykcyjne przepisy w zakresie ochrony danych. Dodatkowo, algorytmy TikToka bywają oskarżane o promowanie nieodpowiednich treści. Mechanizmy rekomendacji oparte na szczegółowej analizie danych mogą prowadzić do profilowania użytkowników w sposób potencjalnie niezgodny z przepisami. Platforma ułatwia także kontakt z obcymi osobami, zwiększając ryzyko cyberprzemocy oraz potencjalnych przypadków groomingu. Pojawiają się pytania dotyczące przejrzystości polityki TikToka w zakresie współpracy z organami ścigania i przekazywania danych. W dodatku oskarżenia o wykorzystywanie TikToka jako narzędzia do szerzenia dezinformacji stanowią poważne wyzwanie dla bezpieczeństwa informacyjnego. Komisja Europejska poinformowała, że TikTok należący do chińskiej firmy technologicznej ByteDance łamie unijne przepisy, nie upubliczniając we właściwy sposób danych o reklamach wyświetlanych w serwisie. Firmie grozi kara w wysokości do sześciu procent światowych obrotów, a nawet nakaz tymczasowego zawieszenia działania serwisów U E. Wobec TikToka prowadzonych jest kilka postępowań w związku z podejrzeniem o naruszenie aktu o usługach cyfrowych D S A, czyli przepisów nakładających na platformy cyfrowe odpowiedzialność za treści publikowane w ich serwisach. Czwartkowa decyzja K E dotyczy konieczności uruchomienia przez platformę repozytorium reklam. Ma ono służyć do wykrywania kampanii dezinformacyjnych, nieuczciwych reklam, a także treści politycznych umieszczanych w związku z prowadzonymi w krajach europejskich kampaniami wyborczymi.